Dzień dobry, witam Państwa. Jest piąta trzydzieści, śniadanko na Orlenie i kilka faktów. Wiele się teraz mówi na temat przejęcia Lotosu przez Orlen. Główna, główna sprawa. Tak naprawdę państwo polskie nie chciało sprzedać Lotosu, ale musiało, bo zostało do tego zmuszone przez Komisję Europejską. Dawniej Donald Tusk mówił, że Lotos mógłby sprzedać tak naprawdę wszystkim, również Rosjanom. O tym trzeba pamiętać. Kolejny fakt jest taki, że dzisiaj tak naprawdę mamy w dalszym ciągu jedne z najniższych cen paliw w całej Europie. Kolejny fakt. Tutaj proszę, proszę pokazać. Wracamy, wracamy, wracamy do mnie. Jest taki, że od kiedy Orlen przejął Daniel Obajtek, no to usługa gastronomiczna zmieniła się zupełnie i zmieniła się no, o stokroć, na stokroć lepszą. Wcześniej nawet kanapki były ściągane z zagranicy. Dzisiaj, dzisiaj no, da się to wszystko jeść i jest to, jest to wszystko smaczne. Szczególnie konkret burgery. Ja osobiście wolę te burgery niż tam w McDonaldzie czy w K F C. Dlaczego Orlen jest tak bardzo atakowany? Być może dlatego, że niedługo dobije do około tysięcznej stacji w Niemczech. Przejmuje coraz bardziej rynek paliw w Niemczech. Taki wielki koncern, który będzie połączony zaraz z Lotosem, no ma większe szanse, żeby rozwijać ekspansję na zagraniczne rynki. Być może dlatego sam Daniel Obajtek jest non-stop atakowany w mediach. Właściwie non-stop szczuje się na niego, wyciąga się jakieś najróżniejsze rzeczy. Opozycja ramię w ramię z T V N-em walczą, robią wszystko, żeby zobrzydzić tego człowieka w opinii publicznej. Ale nie ma co się przejmować. Pan Daniel walczy dalej o to, żeby środki z Orlenu mogły również później trafiać do budżetu polskiego państwa.
A żeby zobrazować Państwu, jakie to są mniej więcej kwoty, to dzisiejsze przychody Orlenu są porównywalne z budżetem całego państwa w czasie rządów Platformy Obywatelskiej i P S L u.